Witamy na kanale Na Linii Życia. Istnieją misje tak tajne, że nie ma ich na żadnej mapie. Istnieją katastrofy tak nagłe, że znikają w ciszy. I istnieje cierpienie tak niewyobrażalne, że wymyka się ludzkiemu pojmowaniu. Dziś opowiemy historię dumy amerykańskiej marynarki wojennej, która wykonała swój ostatni, ściśle tajny rozkaz, by chwilę później zostać wymazaną z istnienia. To opowieść o 900 ludziach porzuconych na pastwę losu na bezkresłym Pacyfiku. Opowieść o 5 dniach i nocach piekła, w którym największym wrogiem nie był głód czy pragnienie, ale to, co czaiło się tuż pod powierzchnią wody. To historia katastrofy krążownika USS Indianapolis.
Jest lipiec 1945 roku. Druga wojna światowa w Europie dobiegła końca, ale na Pacyfiku wciąż trwa krwawa, fanatyczna walka z Japonią. W San Francisco ciężki krążownik USS Indianapolis po naprawach uszkodzeń odniesionych w bitwie o Okinawę otrzymuje rozkaz o najwyższym priorytecie i klauzuli tajności. Na jego pokład zostaje załadowana niewielka, ale niezwykle ciężka drewniana skrzynia oraz metalowy cylinder. Załoga, licząca prawie 1200 marynarzy, nie ma pojęcia, co znajduje się w środku. Wiedzą tylko, że mają to dostarczyć na wyspę Tinian tak szybko, jak to tylko możliwe. Wewnątrz tego tajemniczego ładunku znajdują się kluczowe komponenty bomby atomowej Little Boy. Tej samej, która za kilka tygodni miała spaść na Hiroshimę i na zawsze zmienić bieg historii. Kapitan Charles McVay, dowódca okrętu, otrzymuje jasne rozkazy. Płynąć z maksymalną prędkością, bez eskorty, zachowując całkowitą ciszę radiową. USS Indianapolis jest jednym z najszybszych okrętów w amerykańskiej flocie. W zaledwie 10 dni pokonuje trasę z San Francisco na Hawaje, a następnie na Tinian, ustanawiając rekord prędkości. 26 lipca misja zostaje zakończona sukcesem. Tajemniczy ładunek zostaje bezpiecznie dostarczony. Załoga odczuwa ulgę. Nie wiedzą, że właśnie dostarczyli wyrok śmierci na japońskie miasto, ale także, w pewnym sensie, przypieczętowali swój własny, tragiczny los. Po rozładunku Indianapolis otrzymuje nowe rozkazy. Udać się na wyspę Guam, a stamtąd dołączyć do innych okrętów na filipińskiej wyspie Leyte, by przygotować się do planowanej inwazji na Japonię. To ma być rutynowy, spokojny rejs przez wody, które uważano już za bezpieczne i wolne od japońskich okrętów podwodnych.
I tu zaczyna się seria biurokratycznych błędów i zaniedbań, które doprowadzą do katastrofy. Przed wypłynięciem z Guam kapitan McVay pyta o eskortę niszczycieli. Odpowiedź jest negatywna. Uznano, że nie ma takiej potrzeby. Co gorsza, nikt nie informuje go o tym, że zaledwie kilka dni wcześniej na tej samej trasie zatopiono inny amerykański okręt. Informacje wywiadowcze o wzmożonej aktywności japońskich okrętów podwodnych w tym rejonie nigdy do niego nie docierają. 28 lipca USS Indianapolis opuszcza Guam i samotnie wyrusza w rejs przez Morze Filipińskie. Pogoda jest dobra, a na pokładzie panuje rozluźniona atmosfera. Kapitan McVay, zgodnie ze standardową procedurą na wodach potencjalnie niebezpiecznych, nakazuje płynięcie zygzakiem, czyli manewrem, który utrudnia wrogim okrętom podwodnym namierzenie celu. Jednak w nocy, z powodu słabej widoczności, podejmuje decyzję o zaprzestaniu zygzakowania i płynięciu prostym kursem. To decyzja, która będzie go prześladować do końca życia. Gdzieś w ciemnościach na tej samej trasie czai się japoński okręt podwodny I-58, dowodzony przez komandora Mochitsure Hashimoto. Jego misją jest polowanie na alianckie statki. Tuż po północy, 30 lipca, jego obserwatorzy zauważają na horyzoncie ciemny kształt. To USS Indianapolis, płynący prosto na nich, idealnie oświetlony przez księżyc. Dla Hashimoto jest to cel jak na tacy. O godzinie 00:15 wydaje rozkaz: ogień. 6 torped pędzi w kierunku amerykańskiego krążownika. Dwie z nich trafiają w cel.
Było 14 minut po północy 30 lipca 1945 roku. Na pokładzie USS Indianapolis większość z prawie 1200 członków załogi spała. Tropikalna parna noc sprawiła, że wielu marynarzy zamiast w dusznych, ciasnych kojach spało bezpośrednio na pokładzie, szukając ochłody w lekkiej bryzie. W jednej chwili ta spokojna scena zamieniła się w apokaliptyczne piekło. Pierwsza z japońskich torped uderzyła w dziób okrętu z ogłuszającym hukiem, wyrywając w kadłubie gigantyczną dziurę i detonując zbiorniki z paliwem lotniczym. Potężna kula ognia wystrzeliła w nocne niebo, natychmiast zabijając dziesiątki ludzi śpiących w dziobowej części i zamieniając ją w płonącą pochodnię. Zaledwie kilka sekund później druga torpeda trafiła w śródokręcie, tuż obok magazynów amunicji i głównych zbiorników paliwa. Ta druga eksplozja była jeszcze potężniejsza. Przebiła się przez kilka pokładów i niemal przepołowiła statek. Zniszczyła obie maszynownie i wszystkie generatory prądu.
W jednej chwili cały okręt pogrążył się w całkowitej ciemności, pozbawiony zasilania i możliwości komunikacji. Na mostku kapitan McVay został wyrzucony ze swojej koi siłą eksplozji. W całkowitych ciemnościach, wśród krzyków rannych i wszechobecnego zapachu spalenizny, próbował ocenić sytuację. Była ona beznadziejna. Okręt niemal natychmiast zaczął gwałtownie przechylać się na prawą burtę i tonąć dziobem. Wyrwy w kadłubie były tak ogromne, że woda wlewała się do środka z potworną siłą, zalewając kolejne przedziały. Chaos był niewyobrażalny. W ciemnościach, wśród gęstego, toksycznego dymu, ludzie wpadali w panikę. Wielu z nich zostało uwięzionych w zalewanych, zablokowanych przedziałach pod pokładem. Ci, którym udało się wydostać na górę, stawali przed nowym koszmarem. Pokład był śliski od krwi i paliwa, a przechył statku był już tak duży, że poruszanie się po nim było niemal niemożliwe. Ludzie ześlizgiwali się do wody lub ginęli w płomieniach, które ogarnęły dużą część okrętu. Systemy komunikacyjne zostały zniszczone w pierwszych sekundach po trafieniu. Mimo to radiooperatorzy próbowali wysłać sygnał SOS, ale bez zasilania było to niemożliwe. Kilka stacji nasłuchowych na Pacyfiku odebrało słaby, zniekształcony sygnał, ale z różnych powodów, pijany dowódca jednej ze stacji, zakaz przerywania ciszy radiowej na innej, żaden z nich nie został potraktowany poważnie. Świat nie wiedział, że USS Indianapolis umiera. Kapitan McVay, widząc, że statek jest nie do uratowania, wydał rozkaz opuszczenia okrętu. Jednak w panującym chaosie i hałasie rozkaz ten dotarł tylko do niewielkiej części załogi. Większość ludzi działała instynktownie, skacząc za burtę, by uciec przed ogniem i tonącym metalem. Wielu zginęło podczas tej chaotycznej ewakuacji, uderzając o wystające elementy kadłuba, tonąc w ciężkich, nasiąkniętych paliwem ubraniach lub ginąc od eksplozji amunicji, która wybuchała w płomieniach. Wszystko działo się w niewiarygodnym tempie. Zaledwie 12 minut po trafieniu pierwszej torpedy potężny 186-metrowy krążownik USS Indianapolis, duma amerykańskiej floty, przewrócił się do góry stępką i z głośnym sykiem zniknął pod powierzchnią Pacyfiku. W ciemnej, pokrytej grubą warstwą ropy wodzie pozostało około 900 ocalałych.
Byli w szoku. Wielu z nich było ciężko poparzonych lub rannych. Mimo to w tych pierwszych godzinach wciąż mieli nadzieję. Wierzyli, że ich sygnał SOS został odebrany. Wierzyli, że skoro nie dotrą na czas do portu w Leyte, marynarka natychmiast rozpocznie poszukiwania. Byli przekonani, że ratunek jest tylko kwestią godzin. Nie wiedzieli, że z powodu serii biurokratycznych błędów i absurdalnego poziomu tajności ich misji nikt ich nie będzie szukał. Byli sami, zagubieni na bezkresnym oceanie. A wraz z pierwszymi promieniami słońca miał nadejść nowy, jeszcze straszniejszy wróg, ten, który czaił się tuż pod nimi.
Gdy pierwsze promienie tropikalnego słońca rozświetliły powierzchnię Pacyfiku, 900 ocalałych z USS Indianapolis po raz pierwszy mogło ocenić skalę swojej tragedii. Wokół nich, jak okiem sięgnąć, rozciągał się bezkresny, błękitny ocean. Byli sami. Dryfowali w kilku większych i mniejszych grupach, rozrzuconych na przestrzeni wielu kilometrów, unosząc się na wodzie dzięki nielicznym tratwom i kamizelkom ratunkowym. Wielu z nich było ciężko rannych, z potwornymi poparzeniami, złamaniami i ranami od odłamków. Gruba warstwa ropy, która pokrywała wodę, z jednej strony chroniła ich przed słońcem, ale z drugiej oślepiała. Dostawała się do ran, powodując bolesne infekcje i uniemożliwiała picie deszczówki. Pierwszy dzień minął na organizowaniu się i wciąż żywej nadziei na ratunek. Jednak z upływem godzin optymizm zaczął ustępować miejsca dwóm nowym, potężnym wrogom – pragnieniu i słońcu. Bezlitosne tropikalne słońce prażyło ich bez litości, powodując oparzenia i przyspieszając odwodnienie. Otoczeni przez słoną wodę umierali z pragnienia. Mimo surowych zakazów oficerów niektórzy, doprowadzeni do szaleństwa, zaczęli pić wodę morską, co tylko przyspieszało ich śmierć, powodując halucynacje i niewydolność nerek. Ale prawdziwy, pierwotny horror nadszedł wraz z pierwszym zmierzchem. Woda wokół nich zaczęła się poruszać. Z głębin, zwabione zapachem krwi i wibracjami tonącego statku, przypłynęły setki rekinów, głównie żarłaczy białopłetwych, jednych z najbardziej agresywnych gatunków. Rozpoczęła się rzeź. Początkowo rekiny atakowały głównie ciała zmarłych, którzy unosili się na wodzie. Ale wkrótce, ośmielone łatwym łupem, zaczęły atakować żywych. Atakowały od dołu, odrywając nogi i fragmenty ciał. Krzyki przerażenia i bólu rozdzierały noc. Marynarze, by przetrwać, tworzyli zwarte, duże grupy, próbując odstraszyć drapieżniki uderzeniami i krzykiem. Uczyli się, że samotność oznacza pewną śmierć. Najbezpieczniej było w środku grupy, więc co jakiś czas zamieniali się miejscami, by ci z zewnątrz mogli odpocząć w centrum. Noc była czasem terroru. Dzień przynosił ulgę od rekinów, ale rozpoczynał torturę słońca i pragnienia. I tak dzień po dniu, noc po nocy.
Drugiego dnia, trzeciego, nadzieja na ratunek gasła. Ludzie zaczęli umierać masowo, z ran, z odwodnienia, z wycieńczenia i w paszczach rekinów. Wielu z nich, nie mogąc znieść cierpienia, po prostu poddawało się, zdejmowało kamizelki ratunkowe i tonęło. Inni, popadając w obłąd, zaczynali mieć halucynacje. Widzieli wyspy na horyzoncie, słyszeli muzykę, rozmawiali ze zmarłymi kolegami. Niektórzy twierdzili, że na zatopionym Indianapolis wciąż działa dystrybutor wody pitnej i odpływali w jego poszukiwaniu, by nigdy nie wrócić. W tych nieludzkich warunkach dochodziło również do aktów niewiarygodnego heroizmu. Lekarz okrętowy Lewis Haynes mimo własnych obrażeń pływał od grupy do grupy, próbując pomagać rannym, podtrzymywać ich na duchu i powstrzymywać przed piciem słonej wody. Oficerowie starali się utrzymać dyscyplinę, organizując modlitwy i śpiewy, by odgonić strach. Tymczasem w dowództwie amerykańskiej marynarki wojennej na Pacyfiku nikt nie zauważył zniknięcia krążownika. Z powodu serii biurokratycznych błędów, błędnej interpretacji rozkazów i absurdalnego poziomu tajności misji z bombą atomową nikt w porcie docelowym w Leyte nie spodziewał się jego przybycia. USS Indianapolis został oficjalnie uznany za nieistniejący w systemie. Był statkiem widmem. Dla 900 mężczyzn dryfujących na oceanie oznaczało to wyrok śmierci. Byli porzuceni nie tylko przez los, ale i przez własną armię, której służyli. Ich piekło na Pacyfiku trwało.
Minął czwarty dzień piekła. Z około 900 marynarzy, którzy znaleźli się w wodzie, przy życiu pozostawała już tylko garstka, może 300-400 osób. Byli na absolutnym krańcu ludzkiej wytrzymałości. Odwodnieni, poparzeni, wygłodniali, wielu z nich w stanie półśpionki lub majaczenia. Ich los wydawał się przesądzony. Gdyby nie rutynowy lot patrolowy i sokoli wzrok jednego pilota, nikt z nich prawdopodobnie by nie przeżył. Rankiem 2 sierpnia porucznik Wilbur Chuck Gwynn pilotował swój bombowiec PV-1 Ventura, wykonując rutynowy patrol przeciwko okrętom podwodnym. Jego trasa przelotu, zupełnym przypadkiem, przecinała obszar, na którym dryfowali ocalali. Nagle w pewnym momencie zauważył na idealnie błękitnej powierzchni oceanu coś, co go zaintrygowało. Długą, nienaturalną smugę ropy. Początkowo sądził, że to ślad po japońskim okręcie podwodnym, który wynurzył się, by naładować baterię. Zgodnie z procedurą zszedł niżej, by zbadać anomalię. Gdy jego samolot znalazł się kilkaset metrów nad wodą, on i jego załoga zamarli z przerażenia. To nie była tylko ropa. W gęstej, czarnej mazi unosiły się dziesiątki, a potem setki ludzkich głów. Wyglądało to jak makabryczne, masowe pole śmierci.
Gwynn natychmiast zdał sobie sprawę, że natrafił na ocalałych z jakiejś katastrofy. Nie miał pojęcia, z jakiego statku pochodzą, ale wiedział, że ci ludzie umierają. Rozpoczął procedurę ratunkową. Zrzucił tratwy ratunkowe i zapasy, jakie miał na pokładzie, a następnie, krążąc nad rozbitkami, zaczął przez radio wysyłać rozpaczliwe wezwanie o pomoc, podając swoją pozycję. W dowództwie na wyspie Peleliu jego komunikat początkowo wywołał konsternację. Nikt nie miał pojęcia o żadnej katastrofie w tym rejonie. Początkowo sądzono, że Gwynn natrafił na ocalałych z zatopionego kilka dni wcześniej niszczyciela, jednak gdy na miejsce wysłano kolejny samolot zwiadowczy, wodnosamolot PBY Catalina, dowodzony przez porucznika Adriana Marksa, skala tragedii stała się jasna. Marks, dolatując na miejsce, zobaczył nie dziesiątki, ale setki ludzi rozrzuconych na ogromnym obszarze, atakowanych przez rekiny. Widok był tak przerażający, że Marks, wbrew wyraźnym rozkazom, które zabraniały lądowania wodnosamolotów na otwartym morzu, podjął heroiczną decyzję. Postanowił wylądować na wzburzonym oceanie, by ratować najciężej rannych. Jego lądowanie było niezwykle ryzykowne. Potężne fale niemal zniszczyły delikatny kadłub samolotu. Mimo to udało mu się bezpiecznie posadzić maszynę na wodzie i rozpocząć wyławianie ludzi. Jego załoga upychała ocalałych wewnątrz samolotu, aż zabrakło miejsca. Wtedy, nie wahając się, Marks kazał przywiązywać kolejnych rozbitków do skrzydeł samolotu za pomocą lin spadochronowych. Ryzykował zniszczenie maszyny, ale wiedział, że dla tych ludzi każda minuta jest na wagę złota. W tym samym czasie w kwaterach głównych na Guam i Filipinach w końcu połączono fakty. Sprawdzono harmonogramy i z przerażeniem odkryto, że krążownik USS Indianapolis, który miał dopłynąć do Leyte już 2 dni wcześniej, nigdy się tam nie zameldował. Z powodu serii błędów komunikacyjnych i biurokratycznych nikt nie zgłosił jego braku. Marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych w końcu zdała sobie sprawę, że straciła jeden ze swoich największych okrętów, a jego załoga od 5 dni umiera w oceanie. Na miejsce katastrofy wysłano wszystkie dostępne jednostki. Pierwszym okrętem, który dotarł na miejsce po zmroku, był niszczyciel USS Cecil J. Doyle. Jego załoga była w szoku. Kapitan, widząc setki świateł w wodzie i słysząc krzyki ocalałych, wbrew przepisom nakazał włączyć największy reflektor na statku. Snop światła, który przeciął ciemność, był dla umierających marynarzy jak światło z niebios. Był to sygnał, że ich koszmar w końcu się skończył. Rozpoczęła się wielka całonocna operacja ratunkowa, w której brało udział 7 okrętów. Wyławiano z wody ludzi, którzy byli na granicy życia i śmierci, poparzeni, odwodnieni, zjadani przez rekiny, wielu w stanie delirium.
Z prawie 900 osób, które znajdowały się na pokładzie USS Indianapolis, z wody wyłowiono żywych zaledwie 316. To była największa pojedyncza strata w ludziach na morzu w całej historii amerykańskiej marynarki wojennej. Ale dla jednego człowieka, kapitana Charlesa McVeigha, najgorsze dopiero miało nadejść.
Z 316 ocalałych został bezpiecznie przetransportowany do szpitali polowych, a świat poznał tragiczną historię USS Indianapolis, w dowództwie amerykańskiej marynarki wojennej rozpoczęło się gorączkowe poszukiwanie odpowiedzi, ale niekoniecznie prawdy. Tragedia była tak ogromna, a zaniedbania tak rażące, że marynarka potrzebowała winnego, kozła ofiarnego, na którego można by zrzucić całą odpowiedzialność, by chronić reputację wyższych oficerów i całej instytucji. Tym kozłem ofiarnym został kapitan Charles McVeigh III. Zamiast zostać potraktowany jak bohater, który przeżył piekło i zrobił wszystko, by ratować swoich ludzi, McVeigh zaledwie kilka miesięcy po swoim ocaleniu został postawiony przed sądem wojskowym. Postawiono mu dwa absurdalne zarzuty: niepłynięcie zygzakiem w warunkach dobrej widoczności oraz opóźnienie w wydaniu rozkazu opuszczenia okrętu. Był to jedyny przypadek w całej historii amerykańskiej marynarki wojennej, w którym kapitan statku zatopionego w wyniku działań wojennych został postawiony przed sądem. Proces był farsą, której celem było udowodnienie z góry założonej tezy. Aby uwiarygodnić zarzuty, amerykańscy prokuratorzy posunęli się do kroku bezprecedensowego. Sprowadzili do Waszyngtonu i wezwali na świadka dowódcę japońskiego okrętu podwodnego I-58, Mochitsure Hashimoto, człowieka, który zatopił Indianapolis. Ku zaskoczeniu prokuratorów Hashimoto zeznał na korzyść McVeigha. Stwierdził, że widoczność w noc ataku była zmienna i że nawet gdyby Indianapolis płynął zygzakiem, nie miałoby to żadnego wpływu na wynik ataku. Jego okręt podwodny był w idealnej pozycji i trafiłby w cel bez względu na wszystko. Mimo tych zeznań, a także mimo świadectw ocalałych, którzy bronili swojego kapitana, sąd wojskowy pod presją admiralicji uznał McVeigha za winnego pierwszego zarzutu – narażenia statku na niebezpieczeństwo poprzez zaniechanie zygzakowania. Choć wyrok był symboliczny i ostatecznie został złagodzony, a McVeighowi pozwolono kontynuować służbę, plama na jego honorze pozostała na zawsze. Dla niego, człowieka, dla którego honor i obowiązek były wszystkim, ten wyrok był gorszy niż śmierć. Przez następne lata żył z piętnem człowieka, który zawiódł i doprowadził do śmierci swoich ludzi. Otrzymywał nienawistne listy i telefony od rodzin niektórych ofiar, które nie znając pełnej prawdy o zaniedbaniach marynarki, w nim widziały jedynego winnego. W 1968 roku, nie mogąc dłużej znieść ciężaru niesłusznych oskarżeń i dręczących go wspomnień, Charles McVeigh popełnił samobójstwo w swoim ogrodzie, trzymając w ręku ołowianego żołnierzyka, którego dostał na szczęście jako mały chłopiec. Jednak historia ta nie skończyła się wraz z jego śmiercią.
Ocalali z Indianapolis, którzy zawsze wierzyli w niewinność swojego kapitana, przez dekady niestrudnie walczyli o oczyszczenie jego imienia. Ich walka nabrała rozpędu w latach 90., gdy sprawą zainteresował się 12-letni uczeń, Hunter Scott. W ramach szkolnego projektu przeprowadził on wywiady z prawie 150 ocalałymi i zebrał dowody, które jednoznacznie wskazywały na to, że McVeigh był ofiarą pomyłki sądowej. Jego praca przyciągnęła uwagę mediów i polityków. W końcu w 2000 roku, ponad 55 lat po tragedii i 32 lata po samobójczej śmierci kapitana, Kongres Stanów Zjednoczonych przyjął rezolucję, która w pełni oczyściła kapitana McVeigha ze wszystkich zarzutów, a prezydent Bill Clinton osobiście ją podpisał. Było to pośmiertne, gorzkie zwycięstwo, które ocalali zadedykowali swojemu dowódcy. Katastrofa USS Indianapolis na zawsze pozostanie jedną z najczarniejszych kart w historii amerykańskiej marynarki wojennej, nie tylko z powodu potwornych strat w ludziach, ale przede wszystkim z powodu zimnej, biurokratycznej zdrady, która skazała najpierw marynarze do śmierci w oceanie, a następnie ich kapitana na śmierć cywilną. To mroczna przestroga o tym, że czasami największym wrogiem żołnierza nie jest przeciwnik, ale system, któremu przysięgłem służyć.